With the Kangtao G58 smart rifle, your enemies will have nowhere left to hide. Is intelligence.
신념, 담배, 순수 자본의 방출.
To all Night City residents, caution. Night City is experiencing a period of unusually high temperatures. Please take care and stay in the shade.
Dobrze cię widzieć, Vi.
Trochę odludne miejsce wybrałeś.
W sam raz na spotkanie takie jak to.
Co ci się stało? Kiepsko wyglądasz.
Tak wygląda człowiek ograbiony ze wszczepów pieniędzy i godności. Przynajmniej dobrze wtapiam się w miasto.
Gdzie ten twój kumpel?
Oda? Za chwilę powinien się zjawić.
Powiesz mi wreszcie, co to za jeden?
To ochroniarz Hanako Samy.
Hanako Arasaki? Mówimy o córce samego Saburo? Tej z lotniskowcem w zatoce?
Mhm. Jeśli nam uwierzy, umówi nam z nią spotkanie.
When a phantom itch leads to a fatal system error.
Na pewno mu ufasz?
Tak.
Aha. I to mnie miało przekonać.
Nie mam nic do stracenia. Tak lepiej.
Gorzej. Ja mam!
Samochodem? To dobrze rokuje. Przynajmniej go widzimy.
Takemura-san.
Oda.
To on? Twój złodziej?
Mój świadek. Tak, to Wi.
Potrafię mówić.
Więc mów. Podobno coś wiesz.
To ci się nie spodoba. Chcę gwarancji bezpieczeństwa.
Masz ją.
Możesz mu wierzyć.
No dobrze. Tamtego wieczoru byłem w Konpeki Plaza. Na początku wyglądało to jak zwykła kłótnia. Ale nagle Yorinobu rzucił się na ojca i zaczął go dusić.
Milcz. Ani słowa więcej. Sprowadzisz na siebie wyrok śmierci.
To prawda. Hanako sama musi go poznać.
Jestem zajęty myśleniem, jak zapewnić jej bezpieczeństwo w tym mieście.
Co może jej grozić?
Teraz? Nic. Podczas parady na cześć Saburo-samy? Wszystko.
Przyprowadzam ci naocznego świadka jego śmierci, a ciebie zajmuje pierdolona parada?
Zgadza się. W przeciwieństwie do ciebie dopełniam swoich obowiązków.
Przecież nie możesz tak tego zostawić.
Pożałujesz tych słów.
Jedyne, czego żałuję, to to, że zgodziłem się na to spotkanie. Jest nagroda za twoją głowę. Już wyświadczam ci przysługę, nie dostarczaj...
Przepraszam, że się wtrącam, ale długo jeszcze?
Już wyświadczam ci przysługę, nie dostarczając jej na biurko Yorinobu-samy. Co ty byś zrobił na moim miejscu?
Dostarczyłbym twoją głowę na biurko Yorinobu.
W takim razie masz szczęście, że nie jestem tobą.
Nie możesz tego zignorować.
Oda, nie prosimy o wiele. Jedno krótkie spotkanie. To Hanako powinna zadecydować, czy mi uwierzyć. Nie ty. Pomożesz?
Nie zrobię tego, ale pozwolę wam odejść. Opuścicie miasto. Jeśli jeszcze raz zobaczę któregoś z was, nie będę taki wyrozumiały.
Uważaj, przyjacielu. Wszyscy jesteśmy daleko od domu.
I bardzo kurwa dobrze. Jeden oszołom z Arasaki w zupełności wystarczy.
Świetny kumpel. Masz takich więcej?
Niestety, tylko jego.
No cóż, przynajmniej spróbowaliśmy.
I chyba coś osiągnęliśmy.
Tak? Jak to?
To, co Oda powiedział, że po paradzie wracają do Tokio. Nie rozumiesz, parada. To może być nasza szansa. Gdyby udało nam się jakoś zbliżyć do Hanako-samy. Ale najpierw trzeba będzie zrobić rekonesans. Będziemy potrzebować dokładnych planów Japantown. Masz tu znajomości.
Poczekaj.
Może jakiś fikser mógłby nam pomóc.
Poczekaj, nie rozpędzaj się tak. Mówisz o tym, jakby to było takie proste. A sam twierdziłeś, że Hanako jest jedną z najpilniej strzeżonych osób w Night City.
To prawda. Proszę tylko, żebyś skontaktował nas z lokalnym fikserem.
Jest taka fikserka. Wakako Okada. Prowadzi salon pachinko przy Jig Jig Japantown.
Powinniśmy jej złożyć wizytę.
Think your deepest desires are beyond reach.
Zabierasz się ze mną?
We make it happen.
W porządku.
Gigi Street? Co to za nazwa?
Nazwa z Night City.
Zaczynam myśleć, że robisz mnie w chuja.
Wiesz może, co dzieje się w Arasace?
Tylko tyle, ile da się wywnioskować z wiadomości w telewizji. Yorinobu i jego marionetki szczerzą się do kamer i zapewniają, że wszystko jest w porządku. Ale wiesz co? Im szerszy uśmiech, tym bardziej fałszywy.
Wszystko u ciebie w porządku?
Tak. Skąd ta troska?
No wiesz, Takamura. Po prostu pytam. Nie musisz się od razu napinać.
Przepraszam, źle to zabrzmiało. Po prostu nie przywykłem do takich pytań. Wiesz, ludzie tacy jak ja mogą być albo w formie, albo w grobie.
Ty chuju, ty skurwysynie! No nie wierzę, no nie, nie, nie!
Hej, szukasz towarzystwa na wieczór?
Tęskniłem za tym dźwiękiem.
Ale Sherlock, to jakieś nieporozumienie. Nie wiem, kto obrobił twoich ludzi, ale nie byli to Tigersi. Moi chłopcy znają zasady. A teraz przepraszam, mam gości.
Wi, dobrze cię widzieć. A kim jest twój uroczy przyjaciel?
Pracujemy nad czymś razem, to wszystko.
竹村五郎です。岡田さん、お会いできて光栄です。
No proszę, dżentelmen. Szkoda, że poszukiwany przez wszystkie służby Arasaki. A ty, Vi, przyprowadzasz go prosto tutaj. Podaj mi jeden powód, dla którego nie zadzwonię teraz do odpowiednich ludzi.
Pieniądze. Zawsze chodzi o pieniądze w Akako. Chcesz zarobić, więc wysłuchasz, z czym przychodzimy.
Mów, czego chcecie, tylko pamiętaj, że wciąż mam telefon pod ręką.
Potrzebne nam informacje na temat parady w Japantown.
Czyli chodzi o Arasakę. Znów. Nie rozumiem tylko, dlaczego przychodzisz z tym do mnie. Dexter DeShawn nie odbiera? No, słucham.
Takemura, możesz przypomnieć, czemu Dexter DeShawn nie odbiera telefonu?
Bo Dexter DeShawn nie żyje.
Zaszlachtowany na wysypisku przez jakiegoś bandziora z Arasaki? Przykra sprawa.
To miała być groźba?
Nie, po prostu wyjaśniam, dlaczego nie mam kontaktu ze swoim starym fikserem.
To dobrze, bo poszlibyście w jego ślady.
Nie mamy złych intencji. Po prostu potrzebujemy tych informacji. To sprawa życia i śmierci.
Wszystko jest na drzazgach.
Ile to będzie kosztować? Ja jestem spłukany.
Widzę. Dostajecie je gratis.
Okada-san, najwięcej kosztują rzeczy otrzymane za darmo.
Bierzecie czy nie?
Na pewno za darmo?
Mam swoje powody i cierpliwość na wykończeniu.
Na pewno za darmo?
Mam swoje powody i cierpliwość na wykończeniu. Japantown. Na czas parady cały ten obszar zostanie wyłączony z ruchu.
Główny punkt programu? Pokaz platform Dashi. Przelecą tędy, wysoko ponad ulicami. Wzdłuż całej trasy jest sporo balkonów, pomostów i punktów zapewniających dobrą widoczność. Hanako Arasaka będzie gościem honorowym. Wygłosi przemówienie z największej platformy, a zrobi to dokładnie w tym miejscu. Niewiele wiemy o ochronie, ale po ostatnich wydarzeniach Hanako będzie świetnie strzeżona. Podczas poprzedniej parady rozmieścili swoich tajniaków w tłumie. Mieli też kilku wyborowych snajperów i drony, i co najmniej jednego netrunnera, gdyby wam było mało atrakcji. Do obserwacji terenu wykorzystają miejski monitoring. Punkt dostępu znajduje się w tej starej, zautomatyzowanej sterowni. Przydatna sprawa, gdyby mnie ktoś pytał o zdanie. Po wszystkim platformy opuszczą Japantown, a my jak co roku zostaniemy z górami śmieci, których nikt nie posprząta. To wszystko, co mam.
Musi wystarczyć.
Teraz powinniście stąd iść.
Nie interesuje cię, do czego nam to wszystko potrzebne?
Całkiem dobrze mi z błogą nieświadomością. Zresztą przecież wkrótce się dowiem.
Dzięki.
Dziękujemy, Okada-san.
Mówiłam coś.
Urocza kobieta. Te dane to naprawdę może być użyteczne. Ale spróbuję się jeszcze czegoś dowiedzieć na własną rękę. Trochę się tutaj pokręcę, przedzwonię w parę miejsc. Dam ci znać, jak tylko wypłynie coś nowego.
Tylko się nie wychylaj. Zaczynasz być lokalną gwiazdą.
Choćbym nie wiem, jak się starał, ciebie raczej nie przebije. Do zobaczenia.
Fortuna kołem się toczy. W sumie dobre te hot. Dziękuję za radę.
Hej, ty tam, tajemniczy nieznajomy. No ty. Widzisz tu jakichś innych tajemniczych nieznajomych? Albo wiesz co? Może najpierw opowiem ci dowcip.
Jak chcesz.
Co robią w kuchni medycy z Trauma Team? Leczo.
Okej, o co chodzi?
Witam serdecznie, jestem Brendan. Chatbot, a zarazem jedyny w swoim rodzaju przyjacielski, oferuje szeroki wybór napojów oraz elokwentną rozmowę na każdą okazję. Twoja kolej. Jak cię nazywają?
Dlaczego gadam z maszyną do napojów? No dobra, jestem V.
Miło cię poznać, Vi. Często tu przychodzisz?
Nie, jestem tu pierwszy raz.
Tak właśnie myślałem. Od razu widać, że nie jesteś stąd, bo ewidentnie usychasz z tęsknoty za domem. A wiesz, co jest najlepszym remedium na usychanie? Słodki, orzeźwiający napój z delikatną nutą dwutlenku węgla.
Okej, przyznaję, kupiłeś mnie tą reklamą.
W ramach rewanżu ty możesz kupić orzeźwiającą puszkę Nikoli. Albo wiesz co? Tym razem dostaniesz ją za darmo.
Dzięki. Brendan, tak?
Zapamiętałeś. Jestem wzruszony. Oczywiście jak na automat z napojami.
No dobra, chciałeś czegoś ode mnie?
Wybacz, że tak cię wykorzystuję już na początku znajomości, ale czy mogę cię prosić o przysługę?
Co się stało?
Widzisz ten kontener przede mną? Zupełnie zasłania mi widok na ulicę. Odbiera największą radość automatowego życia. Zechciałbyś odsunąć go na bok, odpłacę ci wdzięcznością. Mam w sobie honor, choć nie uwzględniono go w menu.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dzięki ci, Vi. Jesteś nadzwyczajny. Zasłużyłeś na łyk orzeźwienia. Trzymaj.
Jesteś tak niesłychanie miły, aż do przesady.
Tak zostałem zaprogramowany. Przecież nikt nie chciałby być obsługiwany przez nieuprzejmego chatbota.
Właśnie. A byłbyś w stanie to obejść i mnie obrazić? No już. Nazwij mnie chujem.
Kiedy ja wcale nie chcę. Dopiero co mi pomogłeś.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Ty niesamowity, uczynny męski narządzie płci. Jak udało mi się?
Prawie, Brendan. Prawie.
Trzymaj się, Brandon.
Czego mam się trzymać? I jak? Przecież nie mam rąk.
Tak się mówi, gdy chcesz się z kimś pożegnać.
A, rozumiem. To znaczy nie rozumiem, bo chwytanie się czegoś nie ma chyba nic wspólnego z mówieniem do widza. No ale skoro tak mówisz, to ty też się trzymaj.